Cześć! Bombka od serca. Zapraszam na nowy poradnik. Wzór na bombkę jest mój. Wykonasz, podaj autora wzoru. Udostępnij poradnik tak, aby więcej osób mogło szydełkować razem z nami. Do wypełnienia potrzebujemy plastikowe akrylowe wypełnienie, średnica sześć centymetrów. Do wykonania projektu polecam kordonek Maksimum Przyjemności z nitką metaliczną. Możesz również szydełkować kordonkiem Maksimum bez nitki metalicznej. Wybór należy do Ciebie. pięćset sześćdziesiąt pięć metrów na sto gram, dziewięćdziesiąt cztery procent bawełna, sześć procent nitka metaliczna. To jest kolor biały ze złotą nitką metaliczną. Wybierz kolor, który podoba się Tobie. Możesz również do kordonka Maksimum, czy jednego, czy drugiego, używam szydełka półtora milimetra. Zaczynamy. Pętelka, sześć oczek łańcuszka na kółko początkowe. Pierwsze oczko łańcuszka, drugie, trzecie, czwarte, piąte, szóste. Zamykamy w okrążenie, wkłuwamy szydełko w to pierwsze oczko łańcuszka, przeciągamy oczko ścisłe. Pracujemy na tym małym kółku. Tę nitkę od razu schowamy. Trzy oczka łańcuszka, trzy oczka łańcuszka na słupek. Trzy oczka łańcuszka na łuk. Chwytamy za kółko początkowe. Wykonujemy słupek. Trzy oczka łańcuszka na łuk. Chwytamy za kółko początkowe. Wykonujemy słupek. Wykonamy w ten sposób dwanaście słupków w okrążeniu. Na końcu okrążenia mamy trzy oczka łańcuszka. Okrążenie zamykamy, wkłuwamy szydełko tutaj w trzecie oczko łańcuszka. Przeciągamy oczko ścisłe. Mamy dwanaście słupków w okrążeniu, a pomiędzy słupkami po trzy oczka łańcuszka na łuk.
Przechodzimy na łuk. Na to drugie środkowe oczko łańcuszka. Na pierwszym oczku łańcuszka oczko ścisłe. Na drugim oczku łańcuszka oczko ścisłe. Trzy oczka łańcuszka. Trzy oczka łańcuszka na słupek. Pięć oczek łańcuszka na łuk. Przechodzimy na kolejny łuk z poprzedniego okrążenia. Wkłuwamy szydełko w to drugie środkowe oczko łańcuszka. Wykonujemy słupek. Pięć oczek łańcuszka na łuk. Przechodzimy na następny łuk z poprzedniego okrążenia. Wkłuwamy szydełko w to drugie środkowe oczko łańcuszka. Wykonujemy słupek. Pracujemy tak całe okrążenie. Na końcu okrążenia pięć oczek łańcuszka. Okrążenie zamykamy, wkłuwamy szydełko w trzecie oczko łańcuszka, przeciągamy oczko ścisłe. Mamy dwanaście słupków w okrążeniu, a pomiędzy słupkami po pięć oczek łańcuszka na łuk. Przechodzimy na to trzecie środkowe oczko łańcuszka. Oczko ścisłe na pierwszym oczku łańcuszka, oczko ścisłe na drugim oczku łańcuszka, oczko ścisłe na trzecim oczku łańcuszka. Jesteśmy na środku. Trzy oczka łańcuszka na słupek. I jeszcze dwa słupki tutaj na tym samym oczku łańcuszka. Pierwszy, drugi, w sumie trzy. To jest motyw główny, podstawowy w tym okrążeniu. Tutaj powstanie serduszko. Pięć oczek łańcuszka na łuk.
Pomiędzy serduszkami będziemy wykonywać łuki. Przechodzimy na kolejny łuk z poprzedniego okrążenia. Wkłuwamy szydełko w to trzecie środkowe oczko łańcuszka. Wy- wykonujemy półsłupek. Pięć oczek łańcuszka na łuk. Przechodzimy na następny łuk z poprzedniego okrążenia. Na tym trzecim oczku łańcuszka półsłupek. Pięć oczek łańcuszka na łuk. Przechodzimy na następny łuk z poprzedniego okrążenia. Na tym trzecim oczku łańcuszka półsłupek. Pięć oczek łańcuszka na łuk. Na kolejnym łuku z poprzedniego okrążenia wkłuwamy szydełko w to trzecie oczko łańcuszka i tutaj wykonamy trzy słupki na serduszko. Pierwszy, drugi, trzeci. Tutaj powstanie kolejne serduszko. Trzy słupki, cztery łuki, trzy słupki. Pracujemy tak do końca okrążenia. Na końcu okrążenia mamy pięć oczek łańcuszka. Wkłuwamy szydełko w trzecie oczko łańcuszka, przeciągamy oczko ścisłe. Widzimy, że bombka będzie miała trzy serduszka. Pomiędzy serduszkami w tym okrążeniu mamy cztery łuki z pięciu oczek łańcuszka. Trzy oczka łańcuszka na słupek. Jeszcze jeden słupek tutaj na tym samym oczku łańcuszka. W sumie dwa. Na kolejnym słupku dwa słupki. Pierwszy. Jeszcze jeden na tym samym słupku. Drugi.
Na następnym słupku dwa słupki. Pierwszy, drugi. W sumie sześć. Serduszko w tym okrążeniu ma sześć słupków, a pomiędzy serduszkami powstaną łuki. Ale uwaga! Tutaj blisko serduszka wykonujemy dwa oczka łańcuszka. Przechodzimy na kolejny łuk z poprzedniego okrążenia. Na tym trzecim oczku łańcuszka wykonujemy półsłupek. Pięć, pięć oczek łańcuszka na łuk. Przechodzimy na kolejny łuk z poprzedniego okrążenia. Na tym trzecim oczku łańcuszka wykonujemy półsłupek. Pięć oczek łańcuszka na łuk. Na kolejnym łuku z poprzedniego okrążenia, na tym trzecim oczku łańcuszka, powstaje półsłupek. Pięć oczek łańcuszka na łuk. Na kolejnym łuku z poprzedniego okrążenia, na tym trzecim oczku łańcuszka półsłupek. Tak to wygląda. Mamy trzy łuki z pięciu oczek łańcuszka. A tutaj blisko serduszka wykonujemy dwa oczka łańcuszka. Przechodzimy na pierwszy słupek, wykonujemy dwa słupki. Pierwszy, jeszcze jeden w tym samym miejscu, drugi. Na następnym słupku dwa słupki. Pierwszy, drugi. Na kolejnym słupku dwa słupki. Pierwszy, drugi. W sumie sześć. Tak jak mówiłam, w tym okrążeniu serduszko ma sześć słupków.
Pracujemy tak całe okrążenie. Na końcu okrążenia dwa oczka łańcuszka. Okrążenie zamykamy. Wkłuwamy szydełko w to trzecie oczko łańcuszka. Przeciągamy oczko ścisłe. Robótka się lekko zawija, robótka się lekko zawija i tak jest dobrze. Trzy oczka łańcuszka na słupek. Jeszcze jeden słupek w tym samym miejscu. W sumie dwa. Tutaj wykonamy cztery razy słupek nad słupkiem. Słupek nad słupkiem pierwszy. Słupek nad kolejnym słupkiem mamy dwa. Słupek na następnym słupku mamy trzy. Słupek na kolejnym słupku cztery. Cztery razy słupek nad słupkiem. Na kolejnym słupku dwa słupki. Pierwszy i jeszcze jeden w tym samym miejscu. Drugi. W sumie osiem. Serduszko w tym okrążeniu ma osiem słupków. Tak jak w poprzednim okrążeniu, tutaj blisko serduszka wykonujemy dwa oczka łańcuszka. Przechodzimy na kolejny łuk tutaj, wkłuwamy szydełko w to trzecie oczko łańcuszka, półsłupek, pięć oczek łańcuszka na łuk. Przechodzimy na kolejny łuk z poprzedniego okrążenia. Na tym trzecim środkowym oczku łańcuszka półsłupek, pięć oczek łańcuszka na łuk. Na kolejnym łuku z poprzedniego okrążenia, na tym trzecim oczku łańcuszka półsłupek. Tutaj blisko serduszka dwa oczka łańcuszka. Przechodzimy na serduszko. Na tym pierwszym słupku dwa słupki. Pierwszy, drugi i dalej pracujemy tak, jak pokazałam.
Mam nadzieję, że to dobrze widać i nie będzie problemów. Pracujemy całe okrążenie. Na końcu okrążenia dwa oczka łańcuszka, wkłuwamy szydełko w to trzecie oczko łańcuszka, przeciągamy oczko ścisłe. Robótka się zawija. I jest dobrze. Trzy oczka łańcuszka na słupek. W tym samym miejscu drugi słupek, mamy dwa na jednym. Następnie na kolejnym słupku jeden słupek. Na kolejnym słupku jeden słupek. Na następnym słupku dwa słupki. Pierwszy, drugi. Na następnym słupku dwa słupki. W tym okrążeniu bądźmy uważni. Pierwszy, drugi. Na kolejnym słupku słupek. Na następnym słupku słupek. I na tym ostatnim słupku dwa słupki. Pierwszy, drugi. W sumie serduszko ma dwanaście słupków w tym okrążeniu. Pracujemy dalej. Tutaj blisko serduszka w tym okrążeniu również wykonujemy dwa oczka łańcuszka. Przechodzimy na łuk z poprzedniego okrążenia, wkłuwamy szydełko w to trzecie oczko łańcuszka, wykonujemy półsłupek. Uwaga! W tym okrążeniu, w tym miejscu wykonujemy siedem oczek łańcuszka na łuk. Przechodzimy na następny łuk z poprzedniego okrążenia. Wkłuwamy szydełko w to trzecie oczko łańcuszka. Wykonujemy półsłupek. Dwa oczka łańcuszka. Przechodzimy na serduszko. Na tym pierwszym słupku dwa słupki.
Pierwszy, drugi i dalej. Pracujemy tak, jak pokazałam. Pilnujmy się w tym okrążeniu. Pracujemy tak całe okrążenie. Na końcu okrążenia dwa oczka łańcuszka, okrążenie zamykamy, wkłuwamy szydełko w trzecie oczko łańcuszka, przeciągamy oczko ścisłe. Spo- Nie ma pomyłki, prawda? Trzy oczka łańcuszka na słupek. Na kolejnym słupku słupek. I dalej wykonamy słupek nad słupkiem. Gotowe. Mamy dwanaście słupków. dwanaście razy słupek nad słupkiem. Dwa oczka łańcuszka blisko serduszka. Przechodzimy na ten łuk z poprzedniego okrążenia, który ma siedem oczek łańcuszka. Wkłuwamy szydełko w to trzecie oczko łańcuszka. I tutaj wykonujemy półsłupek. Nie jesteśmy na środku i tak jest dobrze. Siedem oczek łańcuszka na łuk. Uwaga! Jedno oczko łańcuszka tutaj omijamy. Wkłuwamy szydełko w kolejne, wykonujemy półsłupek. Dwa oczka łańcuszka blisko serduszka. Przechodzimy na serduszko. Wykonujemy słupek nad słupkiem, tak jak pokazałam. Pracujemy tak całe okrążenie. Dwa oczka łańcuszka, a okrążenie zamykamy. Wkłuwamy szydełko w trzecie oczko łańcuszka. Przeciągamy oczko ścisłe. Tak to pięknie wygląda.
Uwaga! Tutaj na tych sześciu słupkach wykonamy jeden, czyli sześć słupków łączonych górą. Aby to wykonać, dwa oczka łańcuszka na pierwszy słupek nie do końca, na, kol- na kolejnym słupku słupek nie do końca, na następnym słupku słupek nie do końca, na kolejnym słupku słupek nie do końca, na następnym słupku słupek nie do końca i jeszcze raz. Na kolejnym słupku słupek nie do końca. Teraz te sześć słupków połączymy górą, czyli jeden słupek. Sześć słupków łączonych górą. Zamieniliśmy sześć słupków na jeden słupek. Siedem oczek łańcuszka na łuk. Przechodzimy tutaj i tak samo z tych sześciu słupków wykonamy jeden. Na słupku słupek do połowy, na kolejnym słupku słupek do połowy, na następnym słupku słupek do połowy, na kolejnym słupku słupek do połowy, na kolejnym słupku słupek do połowy i na tym ostatnim słupku słupek do połowy. Te sześć słupków połączymy górą. Mamy, mamy sześć słupków łączonych górą, czyli jeden słupek. Siedem oczek łańcuszka na łuk. Przechodzimy na ten łuk z poprzedniego okrążenia. Wkłuwamy szydełko w to czwarte oczko łańcuszka. Wykonujemy półsłupek. Siedem oczek łańcuszka na łuk. Przechodzimy na serduszko. Z tych sześciu słupków wykonamy jeden. Sześć słupków łączonych górą. Na pierwszym słupku słupek do połowy, na drugim do połowy, na trzecim do połowy, na czwartym do połowy, na piątym do połowy, na szóstym słupku słupek do połowy i razem sześć słupków łączonych górą.
czyli jeden słupek. Jak ja to mówię w moich poradnikach. Pracujemy tak całe okrążenie. Siedem oczek łańcuszka, okrążenie zamykamy, chwytamy tutaj, przeciągamy oczko ścisłe. Zobaczcie, jakie piękne serduszko. Prześliczne. Przechodzimy na środek łuku, na to czwarte oczko łańcuszka. Przechodzimy oczkami ścisłymi. Na pierwszym oczku łańcuszka oczko ścisłe, na drugim oczku łańcuszka oczko ścisłe, na trzecim oczku łańcuszka oczko ścisłe, na czwartym oczku łańcuszka oczko ścisłe. Jesteśmy na środku łuku. Oczko łańcuszka, półsłupek na tym samym oczku łańcuszka. Tutaj zakończymy okrążenie. Uwaga! Pięć oczek łańcuszka na łuk. Przechodzimy na łuk z poprzedniego okrążenia, na środek, na to czwarte oczko łańcuszka. Wykonujemy półsłupek. Pięć oczek łańcuszka na łuk. W tym okrążeniu powstaną łuki z pięciu oczek łańcuszka. Na kolejnym łuku, na tym czwartym środkowym oczku łańcuszka wykonujemy półsłupek. I dalej pracujemy tak całe okrążenie. Ale to najwyższa pora umieścić w środku wypełnienie. Później się po prostu nie zmieści. Naciągamy robótkę. Zobaczcie, jak to u mnie wygląda. Jeśli chcesz, zamiast pięciu oczek łańcuszka możesz tutaj w tym okrążeniu wykonać siedem. Na końcu okrążenia ja mam pięć oczek łańcuszka. Okrążenie zamykamy tutaj, gdzie było to jedno oczko łańcuszka na początku okrążenia. Przeciągamy oczko ścisłe. I zobaczcie. Tak to wygląda. Mi tyle brakuje do zamknięcia bombki i ja to naciągnę. Jeśli Tobie będzie ciężko, wykonaj poprzednie okrążenie z większą ilością oczek łańcuszka. Przechodzimy na środkowe oczko łańcuszka z poprzedniego okrążenia. U mnie to jest trzecie oczko łańcuszka. Przechodzimy oczkami ścisłymi.
Jeśli nie dasz rady oczkami ścisłymi, możesz przejść półsłupkami, ale będą one bardziej widoczne. Oczko łańcuszka, oczko łańcuszka. Tutaj w tym okrążeniu możemy już chwytać za łańcuszki półsłupek. Tutaj zakończymy okrążenie. Ja to pięknie naciągnę. Tak jak mówiłam, możesz w poprzednim okrążeniu wykonać łańcuszki z większą ilością oczek. Chwytamy za łuk półsłupek. Chwytamy za kolejny łuk półsłupek. Pracujemy tak całe okrążenie. Okrążenie zamykamy. Tutaj, gdzie było to jedno oczko łańcuszka na początku okrążenia, przeciągamy nitkę i wykonujemy oczko ścisłe. Jak widzicie, dałam radę. Bombka jest pięknie zamknięta. Odcinamy, nitki chowamy. Jeśli podoba Ci się mój wzór i wykonasz go, proszę, podaj autora wzoru. Dziękuję pięknie za uwagę. Zapraszam na inne moje poradniki i do usłyszenia. Cześć.